O, miło jest wrócić do domu. Pora się w końcu zrelaksować. A to co? Cześć! Mamo! Co się stało, kochanie? O, widzę, że poznałaś swoją siostrę. Niespodzianka! Co? Będziemy psiapsiłkami. Dobrze, że mam to. Brawo, co za wspaniały dzień. Poznajcie się lepiej, moje drogie. Mamo! Pusto. Zabawimy się. Hej, co słychać? Zgadnij, gdzie jestem. W gabinecie mamy. Zajrzymy sobie do jej laptopa. Jakie może być hasło? Jej urodziny? Nie. Moje? Nie. Zresztą nieważne. Idziesz na imprezę? Czekaj, oddzwonię potem. Nic się nie stanie, jak zajrzę do środka. Wow, jakie piękne! Ciekawe, co ma dla mnie. Książka do biologii? A Ewa ma bluzkę. To jakiś żart. Nie wierzę, że mama to zrobiła. Może powinnam nanieść trochę poprawek. To ją nauczy. Od razu będzie wyglądać lepiej. Dobrze pomyślane. A, co za ulga. A co to? Mama! O, cześć! To tylko moja siostra z mamą. Nieistotne. Hej! Czemu laptop jest włączony? Pewnie go tak zostawiłam. A, moje kochane córeczki. Okej, spójrzmy na wyniki waszych egzaminów. Dostałam szóstkę, mamuś. No pewnie, moja bystrzacha. Ja dostałam czwórkę. Na pewno się starałaś, nie przejmuj się. Mam coś dla was. Teraz będzie fajnie. O, pomyliłam imiona na pudełkach. O, tak lepiej. Zasłużyłyście, kochane. Dzięki, mamuś. Ale to było... O nie, szczęściary z nas. Wow, taka jaką chciałam, dzięki. Nie ma za co, skarbie. To chyba teraz ja. O, bluzka, jak miło. Przymierz. Wygląda nieco inaczej. Taki styl, mamo, dzięki. Czyżby? Zaraz, czy ty to zrobiłaś? Daj, poprawię. Ładna. Ta lekcja jest do bani. Czy ktoś rozwiąże to równanie? Może... Jasmine. Zapraszam. Ja? Jestem trochę zajęta, no ale dobra. Dasz radę, Jasmine, ale ci zazdroszczę.
Proszę, zaczynaj. To będzie coś. Zaraz się przekonasz. Okej, to nie może być takie trudne. Czekamy. Ach, jeśli odejmę jeden i podzielę przez... Już wiem. No jasne. O. O. Nie będę tego rozwiązywać. Oczywiście, żaden problem. Zaraz znajdziemy ci coś innego. Proszę tylko nic nie mówić dyrektorce. Czemu to się nie zmazuje? Może rękawem? Można szybciej? Przepraszam, może to. Mam. Wow, jaka ona głupia. No nic, nikt nie jest idealny. <clears throat> Wynik to 0. O, no tak. Nareszcie, już się martwiłam. Matematyka nie wszystkim leży. Usiądź. Muszę zacząć szukać nowej pracy. Jakie długie sprawozdanie. Na szczęście koniec. Całe szczęście. O, moje dziewczyny są naprawdę słodkie. Tak szybko dorastają. Jestem z nich dumna. Okej, czas wracać do pracy. Tylko trochę tu poprawię. Musimy pogadać. Twoja córka to diabeł wcielony. A, tutaj jesteś. Ta praca nie jest tego warta. Już dobrze, ja się tym zajmę. To nic takiego. Zdarzył się mały pożar. Że co, proszę? Ty siadasz tam. Daj mi to, zanim znowu wybuchnie. Ale ona dramatyzuje. Bardzo przepraszam, naprawdę. Ja myślę. Auć. Znowu? Chemia nie jest dla mnie. Zawsze to samo. Mam tego dość. O co tyle krzyku? Czy ja muszę wszystko robić sama? No, chwileczkę. Ewa, to wszystko przez nią. Muszę jakoś sprawić, by zniknęła. Dosłownie. Przynajmniej jestem niezła z plastyki.
Gotowe. Już dawno powinnam była to zrobić. Ach, dobra, spokojnie. I to jest dopiero zdjęcie rodzinne. O nie, mama! Rozpiera mnie duma. Chemia jest taka trudna. A gdzie Jasmine? Nie można jej spuścić z oczu. A może zrobiłabym większy wulkan? Ambitnie, ale na pewno sobie poradzisz. Co to za bałagan? Nie, twoja piękna główka. Ajdź. Zdjęcie! Gdzie ja się podziałam? Jasmine. Chcesz się trochę zabawić? Mama jest niesprawiedliwa. Niech ten dzień już się kończy. Co? Ewa? Ona jest wszędzie. Muszę rozładować nerwy. Po co w ogóle ten przedmiot? Nawet nie jestem z Anglii, więc po co mam się tego uczyć? Jesteś zmęczona, to tylko z widy. No więc ona nie ma nawet pojęcia, kto to zrobił. Zaraz. Co się dzieje? Co za dzień. Zaraz zasnę i rano wszystko wróci do normy. Co do... Nie, nie, to nie może być. Uśmiech. Zabieraj łapy. Grzecznie, dziewczynki. Moje śliczne. Kocham was. Sprawdzianik, proszę się przyłożyć. Mam was na oku. No to do dzieła. Nie ma co marnować czasu i tak oblałam. Ta sukienka była okropna. <laughs> Przepiękny kolor. Okej, następne zadanie. Co za strata czasu. Ja tam prostuję sobie włosy. Chyba dobrze. O nie, czas. Lepiej coś tam pozaznaczam. Albo ściągnę od niej, to o wiele prostsza metoda. Ech, nic nie widzę. Na szczęście mam tutaj lupę. Nadal nic. Pozostaje... Potrzebna pomoc. Oczywiście, i już lecę. Wygląda jak C, ale nie jestem pewna. Idź zobaczyć. Przepraszam. A co pani robi? Nie zwracaj na mnie uwagi. Tak lepiej? Przybliż trochę.
Idealnie. Zabieram kartki, ale ja nie skończyłam. Dobra robota, Jasmine. Serio? Co to miało być? Zdałam. Szkoła to ciężki kawałek chleba, ale wyobrażacie sobie przebywać tam ciągle ze swoją mamą? Chcielibyście być dzieckiem dyrektora szkoły? Dajcie znać w komentarzach. Prześlijcie ten filmik swoim znajomym i subskrybujcie nasz kanał, by nie ominęły was żadne zabawne materiały.